W tych przykładach przeszkadza tutaj liczba. Równanie jest wagą, więc z lewej i z prawej strony chcielibyśmy zabrać to, co tu przeszkadza, czyli chcemy zabrać dwójkę. Wtedy dostaniemy tutaj dwa odjąć dwa to zero, czyli zostanie tylko x. Po drugiej stronie też trzeba zabrać dwójkę. W takim razie x to osiem. Można teraz to sprawdzić. osiem plus dwa to dziesięć, czyli wszystko się zgadza. Drugi przykład. Tutaj przeszkadza piątka, więc trzeba obustronnie ją odjąć. Z jednej strony wagi i z drugiej strony wagi. Jak zabierzemy tu piątkę, zostanie tylko x, a z tej strony jak zabierzemy piątkę, wyjdzie osiem. Następny przykład. Można to zrobić innym sposobem, że przerzucamy na drugą stronę liczbę ze zmianą znaku. Czyli będzie x równa się dwadzieścia i zmiana znaku, czyli x równa się dwadzieścia dwa. Można też to zrobić normalnie. W tym wypadku musimy pozbyć się tego, więc musimy dodać piątkę do obu stron. To jest lewa strona, to jest prawa strona, więc jak tutaj dodamy piątkę, będzie zero. Zostanie samo x. A tutaj trzydzieści plus pięć to trzydzieści pięć. Teraz to możemy sprawdzić. trzydzieści pięć odjąć pięć to trzydzieści, czyli wszystko się zgadza. Tutaj moglibyśmy dodać obustronnie trójkę, bo to jest minus, ale znów zrobimy tą sztuczkę, że przerzucamy na drugą stronę. Czyli x równa się sto i zmiana znaku plus trzy. Czyli x równa się sto trzy. Można też to sprawdzić. sto trzy odjąć trzy równa się sto. Wszystko się zgadza.